Wykonujemy tutaj instalację rekuperacji. Wielu producentów rury kłóci się o to, która ma lepszą właściwość antybakteryjną. Pozornie wygląda to bardzo podobnie jak w starym systemie pe-flex. Bardziej elastyczne te klipsy, więc łatwiej jest wyjąć tą rurę. Kolejna zaleta pe-flexu, która właśnie tu mi się nam ładnie pokazuje. Witajcie serdecznie, jesteśmy w miejscowości Czarna Łąka, nad jednym z największych jezior w Polsce, nad Jeziorem Dąbskim. Jesteśmy w domu jednorodzinnym, wykonujemy tutaj instalację rekuperacji. Robimy w systemie pe-flex. Będzie tutaj zamontowany najprawdopodobniej rekuperator DEFRO z wyjściami do boku, czyli wersja H. Zobaczymy, montaż planujemy dziś na marzec, mamy dopiero sierpień, więc zobaczymy, co się pojawi na rynku, może coś fajniejszego, może nowa wersja rekuperatora DEFRO. Pokażę Wam system pe-flexu z zupełnie nową rurą, rurą Spectra 1000. Jest to dodatkowa powłoka, która zapewnia nam oprócz natrysku jonku srebra również natrysk z jonków miedzi i innych składników mikrobiologicznie czynnych, które mają zwiększyć właściwości antybakteryjne, antygrzybicze wszystkich tych naszych rur. Wiecie doskonale, że dzisiaj na rynku wielu producentów rury kłóci się o to, która ma lepszą właściwość antybakteryjną, certyfikują się, podają ilości. Natomiast materiał Spectra 1000 jest już materiałem, który zapewnia nam największą i najskuteczniejszą ochronę. Pozornie wygląda to bardzo podobnie jak w starym systemie pe-flex, czyli w rurach zielonych, które miały też zapewnioną antybakteryjność i antystatyczność. Natomiast tu dodatkowe natryski z miedzi i czynników mikrobiologicznie aktywnych powodują, że mamy niemalże 100% ochronę. Gdzieś w komentarzach na pewno spróbujemy umieścić jakąś tabelkę, żeby pokazać, jak to się na dzień dzisiejszy, jak to wygląda. Kolejną nowością, którą na tej budowie możecie zobaczyć, poszukamy sobie, są zupełnie nowe puszki, jeszcze bardziej wzmocnione z pe-flexu. Na chwilę obecną mamy dostępne tylko dwa wyjścia na FI75. Są prowadzone już kolejne prace nad trzy wyjściowymi puszkami. Pewnie niedługo się pojawią, jak się pojawią, na pewno je będziemy mieli. Co się tu poprawiło? Bardziej elastyczne te klipsy, więc łatwiej jest wyjąć tą rurę w razie jakiejś pomyłki. One już nie będą pękały jak w tych starych wersjach. O wiele lepsza uszczelka nie mamy. Niestety już jesteśmy na zaawansowanym etapie, więc nie mamy już tej puszki luźnej, żeby pokazać, ale myślę, że gdzieś przy następnej budowie nagramy, pokażemy tą uszczelkę, jak ona wygląda. Jeszcze lepszy docisk doczołowy, klasa szczelności bardzo wysoka, więc myślę, że no, sprawdzą się tak samo jak wszystkie inne. Już przygotowane mocowania pod sufit na podłodze, więc no, myślę, że będą naprawdę mocniejsze i fajniejsze. Tak one wyglądają, jak są zamontowane.
Przedłużka, korek i jedziemy z rurami. To tyle, co jeżeli chodzi o pe-flex. Muszę Cię, Rysiu, na chwilę przeprosić. Kanały airtube już pokazywaliśmy wcześniej, we wcześniejszym filmiku. Rozmawialiśmy też z Krzyśkiem z Thesslagreen o ich właściwościach i zaletach. Pokażę, jak to wygląda teraz w praktyce. Nyple trochę duże, trzeba docinać, trzeba kombinować. Na końcu zapinamy sobie to dodatkowo jeszcze, zaciskamy po prostu opaską zaciskową. Jest to taki patent wymyślony przez Tesla i tak też stosuję. Będzie ona oczywiście jeszcze mocowana do ściany, żeby nam nie ruszała się. I tak już u góry wyglądają montowane skrzyneczki. Tu u góry będziemy mieli mniej więcej w tym miejscu rekuperator, więc spróbujemy sobie podoprowadzać już przewodami elastycznymi prawdopodobnie, bo to są krótkie odcinki do rozdzielaczy przewodami elastycznymi, żeby stworzyć jakikolwiek jeszcze sobie tutaj tłumik. Instalacja sama w sobie będzie bardzo cicha, bo tutaj prędkości są naprawdę niewielkie w kanałach, rury dużej średnicy, więcej rur. Jakby te odcinki nie są wcale takie małe. Kolejna zaleta pe-flexu, która właśnie tu mi się nam ładnie pokazuje. Skrzynkę możemy sobie projektować dowolnie pod nasz rozmiar, pod nasz projekt. I w sytuacji takiej jak mamy słup tu, no możemy go ominąć, możemy sobie precyzyjnie wymierzyć, gdzie chcemy krućce, gdzie tych krućców nie chcemy. To, co niejednokrotnie powtarzałem na różnym handlowcom, którzy do nas przyjeżdżają z różnymi systemami. Jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj, że musimy podciąć ściankę i bezpośrednio rozdzielacz stawiamy przy ściance, przy zawleczkach różnego rodzaju ciężko jest tutaj manewrować i wkładać precyzyjnie te zawleczki. Przy systemie wcisku doczołowego dociskamy to od przodu i możemy tą rurę swobodnie umieścić już pod ścianą, pod ścianą, przez co zabieramy naprawdę bardzo mało miejsca użytkownikowi w domu. Tu akurat nam udało się zaprojektować system, który jest przyklejony niemalże do komina, więc tak naprawdę inwestor poszerzy sobie o 25 cm zabudowę komina i wcale dużo nie straci. Przy innych systemach rozdzielaczowych mamy problem z tym, że rozdzielacze przyjeżdżają jakby w modułach gotowych do składania i takich manewrów już możemy nie wykonać. Zachęcamy do śledzenia naszych dalszych blogów. Pokażę jeszcze kilka innych fajnych rozwiązań, kilka innych rekuperatorów, które mamy w ofercie. Śledźcie nasz kanał. Zapraszam serdecznie.